Ogrody biblijne otwarto w dwa tysiące piętnastym roku. Jest to dzieło nowej ewangelizacji, czyli takie miejsce, które właśnie wykorzystując nowe środki, nowe możliwości, ma nam przybliżać właśnie to, co jest najpiękniejsze w Piśmie Świętym, w objawieniu. Ich pomysłodawcą jest ksiądz proboszcz naszej parafii, ksiądz Paweł Stabach, a projektantem pani profesor Zofia Włodarczyk z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Natomiast autorem wszystkich pięknych rzeźb, które możemy tu zobaczyć, jest profesor Karol Badyna z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. W ogrodach biblijnych są też szczególnie ważne rośliny, no bo właśnie rośliny, które występują w Piśmie Świętym, to też był taki impuls dla powstawania ogrodów biblijnych. Chcielibyśmy je sobie przypomnieć, też może troszeczkę się poczuć właśnie w tym klimacie, jak to jest na Ziemi Świętej. Rzeczywiście tutaj często jak przyjeżdżają osoby, które były na Ziemi Świętej, to mówią, że im się to właśnie wszystko przypomina. Rośliny w ogrodach biblijnych to rzeczywiście też bardzo ważny element. Jest takich siedem roślin, które są podstawą dla rolnictwa na Ziemi Świętej. No i je też właśnie w naszym ogrodzie biblijnym możemy zobaczyć. No niestety już nie w tym momencie, bo jest październik, ale to są właśnie takie rośliny jak zboża, pszenica, jęczmień, także oliwka, granat, palma daktylowa, figa, no i oczywiście winorośl. A tutaj stoimy przy właśnie takiej ciekawej roślinie, to jest krzew tamaryszek. On jest tutaj przy wędrówce Izraelitów przez pustynię, ponieważ według niektórych naukowców mógł być źródłem manny biblijnej. Jest właśnie taka hipoteza, że wydziela taki płyn, kiedyś nacinany przez pewne owady, który właśnie później zastygając jest unoszony w postaci takich białych grudek na wietrze. No i możliwe, że to właśnie była ta manna. Za nami no, trudny sezon, ale już też taki piękny, no bo rzeczywiście troszeczkę doświadczyliśmy takiego przełomu. Maj był bardzo trudny, no jeszcze nie wiedzieliśmy, jak to wszystko będzie wyglądało, czy się będziemy mogli gromadzić, w jakiej formie. Później już było coraz lepiej. Ja też tak na początku tego sezonu, jak się zastanawiałam troszeczkę, jak do tego podejść, jak to poprowadzić, to pojawiła się taki myśl, taka myśl, żeby właśnie potraktować ogrody jako takie miejsce odpoczynku i, to, i tego fizycznego, i tego duchowego. No jesteśmy tak troszkę przyzwyczajeni, żeby tak rozdzielać tę sferę właśnie sakralną i świecką. A myślę, że właśnie tutaj w ogrodach biblijnych możemy sobie przypomnieć, że również ta świecka sfera, to wszystko, co jest w niej piękne, co nas cieszy, właśnie nasze relacje, czy piękno przyrody, czy nawet nasze sukcesy takie zawodowe czy finansowe, że to też pochodzi od Pana Boga i że to też ma nas do Pana Boga prowadzić. I tutaj u nas nawet kształt ogrodów o tym przypomina, bo właśnie ta pierwsza część ma kształt kwadratu, w niej jest wpisane koło. Kwadrat symbolizuje tą świecką działalność, koło tą duchową, no a w środku właśnie Nowa Jerozolima, czyli miejsce takie zjednoczenia tych dwóch sfer.
No i myślę, że to się po części udało, bo rzeczywiście no, sezon się rozwijał powoli coraz lepiej. W tej chwili no, już nas odwiedziło ponad pięćdziesiąt tysięcy osób, też dosyć duża ilość grup, niecałe trzysta, więc to już jest taka ilość porównywalna do tych sezonów przed pandemią. Także bardzo nas to cieszy. No i zapraszamy oczywiście w przyszłym sezonie, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.